Ale mam jedno inne pytanie. Czy ty widziałaś kiedyś walkę samurajów?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie widziałaś.
Jeszcze nie.
Słuchaj, to jest...
Marzenia się spełniają.
To jest To
Może teraz.
<laughs>
może... Anita!
I masz!
Słuchaj, a chciałabyś?
Chciałabyś?
Na razie na ręce mogę jedynie wziąć.
Ale nie, że my mamy ze sobą.
Ale pytamy cię, chciałabyś?
Chciałabyś?
Tak.
Tak?
Tak.
Bo my jesteśmy w stanie chyba spełnić takie marzenie.
Słuchaj, nie ma rzeczy niemożliwych.
Co ty na to?
Przynajmniej dla nas.
Super. Jasne, dziękuję.
Tak? No to popatrz, co tu się teraz będzie działo.
No to specjalnie dla ciebie. Walka samurajów. Rozumiesz?
Anita kompletnie nic o tym nie wiedziała. Zobacz, to są najprawdziwsi samurajowie. Brawo!
Bardzo dziękujemy.
Jak ci się podobało?
Super, szybko spełniacie marzenia.
Michał Piotrkowicz i Jakub Nantal. Trzymałaś kiedyś w dłoni samurajski miecz?
Jeszcze nie.
A możemy podejść do was? Chodź, Anita, co?
I to są tradycyjne stroje.
A, nie, to oni idą na... Dobrze.
Panowie są ze Szkoły Samurajów w Warszawie. Witamy serdecznie.
O. Cześć.
Dzień dobry.
Cześć.
Cześć. Cześć, dzień dobry. I jak się czujesz, Anita?
A to ciężki.
Tak? Ciężki?
<laughs> Ciężki, ciężki.
Jak długo panowie zakładaliście te stroje?
No, ten strój zakłada się prawie godzinę, więc troszeczkę tutaj już spędziliśmy czasu. Co prawda gdzieś tam z boku, żeby pani Anita nas nie zdemaskowała wcześniej.
A pani Ente widziała, czy nie widziała wcześniej samurajów?
Nie, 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 nie,
Nie wiem, czy wiesz, Anita,
Udała się
nie, nie.
ale jak weszłaś do studia, to my specjalnie z Demenem do ciebie podbiegliśmy, bo panowie mieli próbę na poprzedniej przerwie i
niespodzianka. Aha.
Nie widziałam totalnie.
zagadywaliśmy cię, żebyś nie zobaczyła, że właśnie będą dla ciebie niespodzianką.
Proszę bardzo, oddaję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dwa nagie miecze.
Dziękujemy.
Dziękujemy pięknie. Fajni panowie jesteście.
O.
Miłego rozbierania.
Właśnie to samo chciałam powiedzieć.
Czy godzinę też się rozbiera?
Nie, nie, w tą stronę idzie szybciej, ale ja tylko powiem, że pokazy w zbroi samurajskiej nawet w Japonii stanowią no, rzadkość, nie?
Szybciej.
Więc
Ach, ty, dla takiej mistrzyni, miłośniczki Japonii.
A, proszę.
Więc jeszcze raz dziękuję pięknie, panowie.
Bardzo dziękujemy.